Dzień dobry. Proszę Państwa, czy dealerzy złota oszukują stackerów? Czy wprowadzają mechanizmy mające na celu zaniżenie cen skupu walorów, które chcą im odsprzedać stackerzy? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć, a może nie. To nie ja odpowiem na to pytanie. Ja zadam pytania, na które dealerzy będą musieli odpowiedzieć, bo uważam, że sprawa jest dosyć bulwersująca. Zanim zacznę, chciałem podziękować osobom wspierającym kanał. Chciałem podziękować panu Grzegorzowi, użytkownikowi ABE, panu Kamilowi oraz użytkownikowi o niku Octavius. Nie będę dziękował pani Beacie, ponieważ jak napisała ją to peszy. No a teraz powiem wam, z czym przyszedł do mnie klient i dlaczego do mnie przyszedł. Mój klient przyniósł mi monety. Mam jedną z nich, to jest 15 rubli. 15 rubli, Mikołaj I. To jest moneta dosyć droga, ona ma bardzo wysokie agio. Jest monetą lokacyjną, ale z jakiegoś powodu rynek monety lokacyjne skupuje bardzo, bardzo drogo, powyżej ceny skupu złota. No i mój klient przyszedł z pytaniem, gdzie można takie monety sprzedać i za nie dostać dobrze, żeby dobrze za nie zapłacili. No i ja mówię, no, że to zasadniczo jest proste, bo te monety skupuje większość miejsc. No i on mówi, że właśnie znalazł sobie w internecie ofertę firmy Tavex, którą tutaj prezentuję. To nie jest oferta, którą on znalazł, to jest oferta kilka dni po tym, jak on ją znalazł, ale więc cena może się trochę różnić, ale mniej więcej tak to wygląda, czyli ponad 4800 zł za niewiele ponad 11,5 grama. Bardzo dobra cena. No i ten mój klient pojechał do Katowic, z Krakowa się wybrał na przejażdżkę, żeby sprzedać te monety, no bo cena atrakcyjna. Zasadniczo nie wiem, czy ktokolwiek płaci więcej. No i co się okazało? Ta moneta, jak ja sobie ją sprawdziłem, może najpierw opowiem, jakie ja mam wrażenia po oglądaniu tej monety. To jest moneta autentyczna, w słabym stanie zachowania. Moneta ugryziona. Ugryziona tak, że odkształciło ją również tutaj po przeciwnej stronie, jak ugryzienie. Moneta, która najprawdopodobniej była źle składowana, dlatego że Coś było na powierzchni monety, co było usuwane z niej przy pomocy kwasu, podczas trawienia kwasu. Dlatego, że podczas kontroli przy pomocy spektrometru okazuje się, że w niektórych miejscach moneta ma próbę, najniższą próbę, jaką zmierzyłem, to jest 896, a najwyższa próba, jaką zmierzyłem na tej monecie, to jest 960, czy nawet ponad 960. Więc to świadczy ewidentnie o tym, że coś było na powierzchni, zapewne warstwa tlenków pochodząca z jakiegoś przedmiotu z metalu nieszlachetnego, który skorodował i ta warstwa tlenków odłożyła się na złocie, przywarła do niego i do usunięcia ktoś użył kwasu zbyt mocnego. I w związku z tym w tych miejscach, w których było mniej tych tlenków, kwas usunął miedź z powierzchniowej warstwy monety. W tych miejscach, w których tlenków było dużo, no to kwas nie zdążył się dobrać do powierzchni monety i w związku z tym tam próba jest taka, jaka być powinna. Badania, no wszystkie badania oprócz tego, które wykonałem, łącznie z grawimetrią, wskazują na to, że to jest moneta autentyczna, moneta o właściwej próbie stopu, jedynie wytrawiona powierzchniowo, dlatego spektrometr się myli. Tutaj w dole tego portretu cara widać ślady tego trawienia. Tam ewidentnie moneta była w najlepszym stanie i kwas najwcześniej się dobrał do niej i jest pod mikroskopem. Oczywiście gołym okiem tego nie widać, ale pod mikroskopem czy pod lupą widać, że moneta ma taką charakterystyczną porowatą strukturę, która świadczy o tym, że z warstwy powierzchniowej atomy miedzi zostały usunięte. No i teraz tak, no, klient poszedł z tym do katowickiego oddziału Tavex i jeszcze oprócz tej monety miał jeszcze dwie inne, również autentyczne. Tamte dwie monety już zostały sprzedane, ta została u mnie dla potrzeb tego nagrania. No i dowiedział się, że to są monety fałszywe. I był namawiany na to, żeby sprzedać te monety jako złom złota po przecięciu. Czyli należy je przeciąć, sprawdzić na przecięciu, jaka jest próba złota i że wypłacą mu za punkt, po prostu za zawartość złota w tym metalu.
Tak jak mówię, monety są autentyczne, więc sprzedawca albo nie ma kompetencji do tego, żeby sprawdzać monety, albo rutynowo wmawia klientom, usiłuje wmówić klientom, że mają fałszywe monety po to, żeby nie płacić za nie więcej, tylko skupować je po cenie skupu złomu. Do tego proponuje rozwiązanie, które polegałoby na zniszczeniu wyrobu dawnego, ponieważ taka moneta jest wyrobem dawnym. Wszystkie wyroby, które powstały przed 1986 rokiem, są wyrobami dawnymi zgodnie z rozporządzeniem ministra kultury, a zniszczenie wyrobu dawnego jest zagrożone grzywną. Więc działania, które proponował sprzedawca w katowickim oddziale Tawex, były niezgodne z prawem. No i cóż, moje pytania, jakie mi się nasuwają i na które bardzo bym chciał, żeby prezes Tawexu odpowiedział, to po pierwsze, czy tego rodzaju działania są rutynowe, wmawianie klientom, że mają fałszywe monety, po to, żeby zmniejszyć wartość, czy zmniejszyć wartość tych monet i zapłacić przy skupie mniej, niż wynikałoby to z oferty, jaką Tawex umieszcza na swojej stronie. Czy jest to spowodowane tym, że pracownicy są niewyszkoleni, nie mają odpowiednich kompetencji, zajmują się skupem metali i nie potrafią, skupem monet, nie metali, skupem monet i nie potrafią odróżnić, czy monety są autentyczne, czy monety są fałszywe. To jest bardzo ważna sprawa. No i jeszcze sprawa jest jedna, ile wyrobów dawnych w postaci numizmatów zostało zniszczonych przez pracowników Tawex w wyniku działania tych procedur, które mają w firmie. Bo no, to jest istotna sprawa. Czy oni łamią prawo, czy to był tylko incydentalny jakieś wydarzenie, do którego nie doszło, to była tylko propozycja, czy po prostu to jest takie rutynowe działanie, gdzie niszczy się numizmaty i pozbawia się kulturę tych okazów, tak? Bo to jest dziedzictwo narodowe i kultura i dziedzictwo narodowe. Więc te pytania chciałem zadać. Mam nadzieję, że ktoś z Tawexu oglądnie i pan prezes będzie mógł odpowiedzieć w internecie na to. No jeżeli nie, no to wtedy będę was prosił i sam też napiszę maila z pytaniem do Tawexu, jak to jest, czy stakerzy mogą polegać na cenach, które są na stronie, czy to są ceny wirtualne, które wskazują, za ile by się kupiło, gdyby sprzedawcy oznaczyli monety jako autentyczne, ale tak się nie zdarza, bo rutynowo oznacza się monety, autentyczne monety, takie jak ta, oznacza się jako monety fałszywe. No to są interesujące pytania i na pewno cały rynek, cała społeczność stacker'ów chciałaby znać na nie odpowiedzi. Standardem jest, piszecie do mnie w komentarzach, że standardem jest, że cena jest owszem na monetę wysoka, powyżej spot, jasne, że kupią, że będzie fajnie, po czym jak się przychodzi, to się okazuje, że szukamy na monetach bulionowych, monetach, dla których wartość ma tylko i wyłącznie kruszec, szuka się różnego rodzaju defektów po to, żeby wykazać, że ta moneta nie może być skupiona po takiej cenie, tylko trzeba zaoferować za nią mniej. No więc pytanie, czy nie dochodzi do tego jeszcze kolejny proceder polegający na tym, że się wskazuje, że sugeruje klientowi, że monety, które przynosi, są fałszywe i że dlatego należy również sprzedać taniej. Przy okazji niszcząc numizmat podczas proponowanej procedury kontroli tego kruszcu, z którego jest, który się w nim zawiera. To tyle, moi drodzy. Sprawa bardzo bulwersująca, przynajmniej jak dla mnie. Mam nadzieję, że wkrótce odpowiedzi na zadane przeze mnie pytania zostaną udzielone w wyczerpujący sposób.